Piłkarzykowa piątka najgorszych transferów. Czas na Liverpool. Witam serdecznie na kanale Piłkarzyki. Dzisiaj kolejny epizod serii poświęconej najgorszym transferom. A jako że jest teraz coraz więcej informacji dotyczących angielskiej Premier League i jej potencjalnego powrotu, wzięliśmy się za angielski klub, którym jest najprawdopodobniejszy mistrz Anglii w tym sezonie, Liverpool. Zanim przejdziemy do materiału, oczywiście przypominam o wszystkich linkach w opisie, o opcji wsparcia naszego projektu oraz o możliwości subskrypcji. Czasami YouTube podejmuje suby, dlatego warto o tym przypominać. No i co? Ruszamy do materiału. Miejsce piąte, a na nim Christian Benteke, jeden z moich ulubionych napastników, oczywiście patrząc na okres gry w Aston Villa, bo w Liverpoolu było zupełnie inaczej, odmiennie. Co ciekawe, za Benteke zapłacono ponad 40 milionów euro, co daje łączną kwotę w porównaniu na przykład z transferem Luisa Suareza 20 milionów euro większą. Tak więc to już samo w sobie jest zatrważające, patrząc na poczynania jednego i drugiego i jak obaj się w barwach The Reds prezentowali. Z Christianem Benteke w Liverpoolu wiąże mi się jedno główne wspomnienie, czyli jego bardzo ładnej urody bramka z zespołem Manchester United. No ale wiadomo, że na niewiele się zdała. Ogólnie jednak te kilka bramek, które zdobył w Premier League, to zdecydowanie za mało, patrząc na kaliber tego piłkarza i to, kim był w barwach The Villans. Tutaj troszeczkę mam pretensje do Liverpoolu, oczywiście miałbym większe, gdybym był kibicem tego klubu, bo były znaki, które mogły powstrzymać tego typu ruch Benteke do Merseyside, chociażby jego uraz Achillesa, kiedy zmagał się z nim przez prawie pół roku, będąc piłkarzem Aston Villa, czy też kwestia, o której wspominali eksperci, czyli takie gorące głowy, które mogły się niektórym zagrzać po sprzedaży Raheema Sterlinga. No ostatecznie jednak jak to wszystko wyglądało, wiemy, Benteke niewiele później przyszedł do zespołu z Merseyside, no a jego kariera nie była usłana różami i fantastycznymi występami. Dodatkowo był wtedy drugim największym transferem w historii klubu. No i patrząc przede wszystkim na kwotę i na oczekiwania, zdecydowanie nie zmierzył się z nimi, będąc piłkarzem The Reds. Poza tym, patrząc też na to, kogo Liverpool potrzebował, to zdecydowanie bardziej pożądanym rodzajem napastnika był ten w stylu Bobby'ego Firmino. No i też przy okazji, patrząc na to, jak obaj się teraz prezentują, dobrze widać, jak na obu transferach wyszedł klub. Miejsce czwarte to Alberto Aquilani i tutaj muszę podzielić się moimi prywatnymi wspomnieniami. W momencie, kiedy Aquilani przychodził do klubu pod koniec pierwszej dekady XXI wieku, był piłkarzem mocno hypowanym w angielskich mediach, a to były media pozbawione jeszcze tego swojego głównego ramienia, tego koła zamachowego, jakim obecnie są social media. I tak o Aquilanim było głośno.
Z tym, że tutaj po raz kolejny trzeba zmierzyć się po pierwsze z za wysoką ceną, a po drugie z oczekiwaniami, do których swoimi występami nie nawiązał. Pomimo tego, że na początku Aquilani wyglądał całkiem nieźle i być może niektórzy z tych krytyków transferowych, którzy chcieli kogoś będącego zastępcą Xabiego Alonso, mogli nawet odebrać jego pierwsze występy, w których notował nawet takie, które nagradzane były nagrodami Man of the Match, za dość pozytywne i przede wszystkim rokujące na przyszłość. Ale wiadomo było, że z Aquilanim będą problemy z kontuzjami, bo czy to urazy mięśniowe w Romie, czy to nawet kostka, z którą zaczynał właśnie w Rzymie mieć problemy, dawały wszystkim do zrozumienia, że tak naprawdę trzeba będzie prędzej czy później zmierzyć się z tą podatnością na kontuzję. Poza tym jeszcze jeden element, który do tego wszystkiego dochodzi, to to, że sam Włoch chyba w pełni nie zaaklimatyzował się w zespole z Merseyside. Dopóki w zespole był jeszcze Rafa Benitez, to wyglądało to zdecydowanie lepiej. Później, po przyjściu twardego charakteru, nieustępliwego Roya Hodgsona, mogło być tylko gorzej, zwłaszcza patrząc na te czynniki, o których już powiedziałem wcześniej. Poza tym później po latach wyszło, że Aquilani tak naprawdę tego transferu do Liverpoolu nie chciał, że chciał pozostać w Rzymie, chciał być wiernym piłkarzem Romy, ale Roma zmagająca się z problemami finansowymi musiała spieniężyć swoich zawodników i dzięki temu uratować swój klubowy budżet. Tak więc Liverpool wyciągnął do niej pomocną dłoń, którą Roma przyjęła, ale niekoniecznie z pozytywnym skutkiem dla kariery Alberto Aquilaniego. Później mieliśmy te wypożyczenia do Juve, do Milanu, w którym szło całkiem nieźle, ale ostatecznie żaden z tych klubów nie zdecydował się na aktywowanie klauzuli, która była wpisana w te wypożyczenia, oczywiście odkupnego. No i ostatecznie Alberto Aquilani wylądował we Fiorentinie, to było zdecydowanie dziesięciokrotnie mniejsze pieniądze niż te, które Liverpool za niego wykładał. Na miejscu trzecim człowiek mem w zespole The Reds, czyli Andy Carroll. On co prawda miał swoich zwolenników, ale słuchajcie, te przeróżne filmiki, te konstrukty <laughs> wideo pokazujące, jak niepasującym do Liverpoolu zawodnikiem był Andy Carroll, dobrze to wszystko obrazują. Co prawda, niektórzy z Was tutaj wyjdą z pewnymi argumentami, które będą mówić, że pod takiego szkoleniowca, jakim był Kenny Dalglish, Andy Carroll mógł pasować, ale patrząc już na profil klubu, do którego przecież Liverpool zmierzał, to ten transfer był podobnego rodzaju ryzykiem obarczony jak ten Mario Balotelliego. Chodzi mi tutaj tylko i wyłącznie o elementy czysto piłkarskie, czysto taktyczne, bo wiadomo, że do Mario Balotelliego jeszcze dochodzą inne elementy charakterologiczne, o których będziemy później mówić. No ale to chyba po prostu był transfer, który nie miał wypalić, zwłaszcza że ta kwota była zdecydowanie przesadzona. Ja rozumiem, że Andy Carroll jako piłkarz, bodajże urodzony w roku 1989, wówczas mógł jawić się jeszcze jako talent, który może coś osiągnąć w angielskiej piłce, no ale ten rekord transferowy, który wówczas Liverpool pobił, grubo ponad 40 milionów euro wyłożone za zawodnika Newcastle, No nie mogło dobrze rokować, tym bardziej, że Andy Carroll przychodził w jednym okienku transferowym z Luisem Suarezem i przecież razem z nim pozował obok Kennego Dalglisha. Widać, jakim piłkarzem obecnie jest Luis Suarez i z jakimi problemami, z jakimi memami też regularnie musi mierzyć się Andy Carroll. Tak więc Luis Suarez w Liverpoolu był gdzieś tu albo jeszcze gdzieś tam wyżej pod sufitem, a Andy Carroll, patrząc na perspektywę tego stołu, był kilka centymetrów nad nim. Przy tych 40 milionach jeszcze miałem na myśli tę pensję, którą trzeba było mu wypłacać. To nie były małe pieniądze, jakieś profity dla agenta. No naprawdę masakra, straszny deal i dziwne tak naprawdę, że Liverpool, który przecież stosunkowo niedawno mówił o tym, że raczej nie będzie przesadzał z transferami, pokusił się na ściągnięcie Andy'ego Carrolla za aż tak gigantyczne pieniądze. Miejsce drugie należy do Mario Balotelliego. 28 razy występował w koszulce The Reds, strzelił jedynie 4 bramki. No i oczywiście dostarczył tego, czego można się było spodziewać, czyli sporej dozy rozczarowań, sporych problemów z jego niesfornością i tak dalej, i tak dalej. Swoją drogą Brendan Rodgers, kiedy Mario Balotelli przychodził do klubu z taką kamienną twarzą, pokerzysty, opowiadał o tym transferze, mówił, że to jest wkalkulowane ryzyko i oni wiedzą, z czym wiąże się przyjście Balotelliego na Anfield. Patrząc na to z dzisiejszej perspektywy, mniemam, że tutaj troszeczkę <laughs> z tą pokerową twarzą za bardzo i za dużo miał wspólnego Brendan Rodgers, bo zwyczajnie blefował, chyba nie do końca zdawali sobie sprawę, z czym wiąże się przyjście Super Mario do klubu. Rozjechał się z oczekiwaniami, przesadzony transfer, 20 milionów euro, jakie trzeba było za niego zapłacić w obliczu tego, że oddany był za darmo. No to jest jakaś kpina z wszystkich kibiców The Reds, którzy oczekiwali tutaj naprawdę solidnych wzmocnień z głową, przede wszystkim z głową. Mario Balotelli przypomina te najgorsze momenty w historii angielskich okienek transferowych, momenty, w których menadżerowie sięgają po piłkarza, patrząc głównie na jego renomę i być może na numerki marketingowe, nie do końca jednak kierując się pozytywnym interesem swojego własnego klubu pod kątem taktyczno-piłkarskim. Dodatkowo jeszcze ta filozofia panic buys, czyli panicznych zakupów, również tutaj może być wpleciona. Mario Balotelli jest postacią bardzo kolorową, ale umówmy się, w Liverpoolu to jednak był niewypał. No i na pierwszym miejscu fenomenalny, jedyny, niepowtarzalny Lazar Marković. To, w jaki sposób ten piłkarz zaliczył zjazd, jest niewytłumaczalne. Nawet najlepsi analitycy piłkarscy pewnie do końca nie będą w stanie znaleźć odpowiedzi na pytanie, dlaczego Lazar Marković tak strasznie upadł piłkarsko. W momencie, kiedy przychodził z Benfiki, Naprawdę i te materiały wideo, które były dostarczane przez scoutów, takich oczywiście chałupniczo pracujących, ale również tych, których relacje można było odgrzebać w prasie czy też na różnych portalach, te wszystkie relacje pokazywały, że Lazar Marković naprawdę jest uzdolnionym piłkarzem i ma szansę na stanie się kimś wielkiego kalibru. Przynajmniej 20-milionowy transfer, chodzi mi tutaj oczywiście o euro, wchodził więc w grę. Liverpool wydał jeszcze troszeczkę więcej euro i nawet początkowo Lazar Marković nie wyglądał tak tragicznie. Wydawało się, że on coś będzie w stanie w Liverpoolu osiągnąć, będzie czymś w stanie kibiców The Reds oczarować. No ale wiadomo, że z każdym kolejnym tygodniem, z każdym kolejnym miesiącem coraz więcej kłód pod nogami Lazara Markowicza było, aż w końcu osiągnął status jednego z początkujących, raczkujących, ale mimo wszystko największych flopów Liverpoolu w historii. Patrząc na to, gdzie obecnie Lazar Marković jest, jak prezentował się w zespole Fulham po wytransferowaniu go za darmo z Liverpoolu i patrząc na to, jak źle było pod koniec jego okresu bytowania na Anfield, można, albo w zasadzie nawet trzeba wpuścić go na każdą listę najgorszych transferów Liverpoolu w historii tego klubu. U mnie jest na pierwszym miejscu, bo ja osobiście widziałem w tym zawodniku naprawdę duży potencjał, ale tak jak powiedziałem już wcześniej, spektakularny upadek tego bądź co bądź bałkańskiego gwiazdora, no musiał niestety tak się zakończyć. No i tak jak mieliśmy w zwyczaju wcześniej, teraz lista rezerwowa. Co prawda zarówno w przypadku Borussii Dortmund, jak i w przypadku zespołu The Reds tych nominacji mogło być zdecydowanie więcej. Ja na koniec jeszcze podsunę tylko kilka nazwisk, nad którymi się zastanawiałem, no ale jednocześnie także przypominam, że w wielu przypadkach kwota grała rolę, także perspektywa rozwoju danego zawodnika, która nie miała miejsca na Anfield i tak dalej, i tak dalej. Ostatecznie obstałem <laughs> i cały czas obstaję przy 15 nazwiskach, w tym tych 10 rezerwowych, więc nie przedłużając, jedziemy. Na miejscu szóstym Iago Aspas, gość, który został zapamiętany głównie z tego no, fatalnego podania z rzutu rożnego do Williana. Umówmy się, że ten mecz z Chelsea mógł zakończyć się nieco inaczej, gdyby Iago Aspas zdecydował się na takie podanie, na jakie powinien się zdecydować, czyli taki floated pass, zagranie górnej piłki w pole karne zespołu przyjeżdżającego ze Stamford Bridge. Wszystkie znaki na niebie i ziemi wskazywały, że takie zagranie w centrum pola karnego Chelsea będzie miało miejsce. No ale tego nie było. 2 lata spędzone w Liverpoolu, a jedynie jedna bramka przy 15 spotkaniach. Karygodny bilans. Troszeczkę udało się jeszcze zeskrobać z tej kwoty, którą ostatecznie zmarnotrawiono, te około 11 milionów euro, jakie początkowo za niego dano, więc troszeczkę się rozpłynęło, ale jest to flop. Fabio Borini, no tutaj <laughs> niespodzianka, nie, myślę, że nie ma znaczącej niespodzianki. Co prawda udało się za niego trochę uzyskać, doliczając jeszcze kwotę wypożyczenia, to nawet Liverpool wyszedł stosunkowo dobrze na ostatecznym transferze z klubu, więc w ostatecznym rozrachunku też to się w miarę bilansuje, ale Fabio Borini nigdy nie był takim no, w 100% napastnikiem, co zresztą widać też na okupowanych przez niego pozycjach, bo różnie prezentował się na piłkarskich boiskach, często w roli skrzydłowego, nie tego topowego, wysuniętego napastnika, więc myślę, że nie do końca adekwatne są niektóre opisy kibiców The Reds, którzy patrzą na jego transfer z perspektywy czasowej odpowiedniej, no ale mimo wszystko tutaj po raz kolejny muszę użyć słowa flop. Alberto Moreno, piłkarz, który przychodził za 18 milionów euro, a oddany był za darmo. Ostatecznie po tych 5 długich latach, jakby nie patrzeć, bardzo dużo występów Alberto Moreno w zespole The Reds, ale bardzo dużo również takich rozczarowujących. Nie zliczę, ile razy na stronie Liverpool Echo i na różnych stronach kibiców The Reds był najgorszym piłkarzem na boisku spośród wszystkich tych, którzy grali w barwach The Reds. Dalej Loris Karius i wiadomo, że tutaj troszeczkę łamię moje standardowe reguły, tak jak to miało miejsce przy André Schürrle, bo jeszcze ta przygoda definitywnie z Liverpoolem się w przypadku Niemca nie zakończyła, ale patrząc na skalę jego pomyłek i przede wszystkim na finał Ligi Mistrzów, którego chyba nigdy nie zapomni do końca swoich nie tylko piłkarskich dni, no musiał na tej liście się znaleźć. Nic dodać, nic ująć. El Hadji Diouf, czyli człowiek plujący na wszystko i wszystkich, dostarczał bardzo, ale to bardzo dużo powodów do stresu kibicom The Reds. Ostatecznie dał jedynie 6 bramek, co jak na to, że Gerard Houllier miał wobec tego piłkarza niesamowicie duże plany i oczekiwania, no jest kwotą kompromitującą. Udało się za niego co prawda zyskać około 5 milionów euro, ale Liverpool stracił około 10. No i to był taki <laughs> Mario Balotelli tamtych czasów. Zresztą El Hadji Diouf później w wywiadzie dla którejś z telewizji zajmujących się Premier League wypowiadał się pochlebnie na temat Mario Balotelliego, odnosząc swoje okoliczności pobytu na Anfield do tych, z którymi musiał mierzyć się Włoch. Robbie Keane, no temu piłkarzowi po prostu nie było dane, żeby zabłysnąć w zespole Liverpoolu. Rafa Benitez nie chciał tego piłkarza, no i myślę, że ściągnięty został do The Reds na siłę. Zresztą ten krótki epizod pokazuje najlepiej, że to nie był chciany transfer. Stewart Downing, tutaj również ktoś, kto był w zasadzie rzucany po wszystkich kątach boiska, ale to nie był piłkarz na Liverpool. Zresztą zawsze mówiłem, że Downing to jest albo środek stawki Premier League, albo zdecydowanie niżej, albo w ogóle Championship, tak jak ma to miejsce w chwili obecnej. Co prawda miał niektóre występy, w których naprawdę można było przyklasnąć Downingowi i powiedzieć, no to jest bardzo solidny brytyjski grajek, ale moim zdaniem w Liverpoolu mimo wszystko bilans zysków i strat wychodzi na niekorzyść Downinga. Bruno Cheyrou, na niego się zdecydowałem, dlatego że ja pamiętam doskonale te różne artykuły, które bazowały na flopach w Liverpoolu, mówiące o tym, że Bruno Cheyrou to jest drugi Zidane, bo tak opisywał go Gerard Houllier. Mówił, że on ma taką technikę, że będzie oczarowywał kibiców zgromadzonych na The Kop, no a ostatecznie wiemy, jak było. Tej techniki w stylu zidanowskim nie pokazał. Rozjechał się, rozminął z oczekiwaniami, więc ratuje go tylko ta stosunkowo niska kwota transferu.
Paul Konchesky, transfer przedziwny. Razem z Etheridge'em Konchesky to był taki piłkarz, który mi się zawsze kojarzył z walecznością, z taką hardością boiskową, ale nigdy to nie był piłkarz na górną część połowy tabeli Premier League. Zresztą jego piłkarskie bio najdobitniej to pokazuje. Jedna asysta, bardzo szczęśliwa dla samego Konchesky'ego, bo on mówił, że chciałby do Liverpoolu trafić. No i ostatnim zawodnikiem jest Luis Alberto. Dla mnie obowiązkowa pozycja na mojej liście, dlatego że Luis Alberto i to, w jaki sposób czaruje w Lazio, pokazuje, że różnymi drogami chodzą kariery piłkarzy. Po prostu nie dane mu było zostać gwiazdą na Anfield, nie wykorzystał też jego potencjału w pełni zespół The Reds. Ten okres trzyletni do zapomnienia kompletnie, zresztą pewnie znaleźliby się kibice tego klubu, którzy w ogóle Luisa Alberto w koszulce The Reds nie pamiętają, a oglądali go w tamtym okresie, więc to jest chyba najlepszy dowód na to, że on po prostu był flopem transferowym. Te nazwiska honorowe, o których mogłem wspomnieć, ostatecznie nie wspomniałem, to Piecznik, to są czasy zamierzchłe, jakby na to nie patrzeć, ale on bardzo często przewija się na różnych stronach traktujących o tematyce najgorszych transferów. Diomede, Kyrgiakos, ktoś jeszcze pamięta, że Kyrgiakos był obrońcą Liverpoolu, czy też Charlie Adam i Sean Dundee. No ale tak jak powiedziałem, ta lista jest 15-osobowa, więc ograniczyłem do tych zawodników, których zdążyliście już zaobserwować. Tym samym dobrnęliśmy do końca. Ja bardzo serdecznie Wam dziękuję za uwagę w dzisiejszym materiale. Podzielcie się swoimi przemyśleniami na temat najgorszych transferów Liverpoolu i do zobaczenia w kolejnym materiale na kanale Piłkarzyki. Trzymajcie się. Cześć!